P K N Orlen to tykająca bomba finansowa, mimo wzrostu o sto dziewiętnaście procent w zeszłym roku. Wskaźnik ceny do wartości księgowej na poziomie zero przecinek siedemdziesiąt pięć to rynkowa anomalia, którą kapitał instytucjonalny właśnie brutalnie wykorzystuje. Zaraz prześwietlimy miliardowy cashflow ze złoża Różańsko, ale to pokerowa zagrywka z grupą Azoty i mechanizm earnout całkowicie zmieniają obraz tej inwestycji. Na końcu ujawnimy matematyczną wycenę docelową na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, która jasno wskaże, czy to okazja życia, czy pułapka płynności. To nie jest rekomendacja inwestycyjna, a jedynie niezależna analiza rynku, a każdą decyzję finansową podejmujesz na własną odpowiedzialność. Zacznijmy od twardych liczb, które nie pasują do nagłówków w mediach głównego nurtu. Spójrz na wykres i zadaj sobie pytanie, dlaczego akcje P K N Orlen podwoiły wartość, a wskaźniki wciąż krzyczą, że jest tanio. Obecna cena dziewięćdziesiąt sześć złotych i jedenaście groszy wciąż nie odzwierciedla realnej wartości aktywów netto spółki. Mówimy o sytuacji, w której za każdą złotówkę majątku Orlenu rynek płaci dziś zaledwie siedemdziesiąt pięć groszy. To klasyczna dyslokacja ceny względem wartości, którą rzadko widuje się na spółkach z indeksu W I G dwadzieścia po tak silnych wzrostach. Zazwyczaj, gdy kurs rośnie o ponad sto procent w rok, wskaźniki fundamentalne szybują w kosmos, sugerując przewartościowanie. W przypadku Orlenu mamy do czynienia z odwrotnym zjawiskiem, co sugeruje, że rynek wciąż dyskontuje jakieś potężne ryzyko lub po prostu się myli. Kapitał instytucjonalny, czyli fundusze emerytalne i inwestycyjne, widzi tę anomalię i akumuluje papier bez zbędnego rozgłosu. Zwróć uwagę na wolumeny z ostatnich sesji dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wzrosty odbywały się przy malejącej zmienności, co jest technicznym sygnałem, że akcje przechodzą z rąk spekulantów do portfeli długoterminowych. To tak zwana faza cichej akumulacji, która zazwyczaj poprzedza kolejną falę wzrostową, napędzaną już przez spóźnioną ulicę. Zamiast bać się, że kurs jest wysoko, zastanów się, co stanie się z wyceną, gdy wskaźnik ceny do wartości księgowej wróci do naturalnego poziomu jeden przecinek zero. Matematyka jest tu nieubłagana i wskazuje na potencjał wzrostu, którego nie widać na pierwszy rzut oka. Ale sama niska wycena to za mało, byś zaryzykował swój kapitał, dlatego musimy spojrzeć na to, co realnie generuje gotówkę w tej spółce. Wielu inwestorów patrzy tylko na marżę rafineryjną, zapominając, że Orlen właśnie odpalił nowy silnik do generowania gotówki.
Zmieńmy teraz perspektywę i przenieśmy się na północny zachód Polski, gdzie właśnie dzieje się coś kluczowego dla Twojego portfela. Uruchomienie wydobycia gazu ziemnego ze złoża Różańsko to nie jest zwykły komunikat prasowy. To fundamentalna zmiana w strukturze EBITDA spółki. Mówimy o zasobach szacowanych na jeden miliard dwieście milionów metrów sześciennych błękitnego paliwa. Orlen nie tylko wydobywa surowiec, ale dzięki nowej infrastrukturze przesyła go bezpośrednio do elektrociepłowni w Gorzowie i Kostrzynie. To oznacza drastyczne skrócenie łańcucha dostaw i, co za tym idzie, skokową poprawę marży na każdym metrze sześciennym. W świecie finansów nazywamy to integracją pionową, która bezpośrednio przekłada się na wolne przepływy pieniężne, czyli gotówkę, którą spółka może wypłacić w formie dywidendy. Dodatkowo eksploatacja tego złoża zwiększa krajowe wydobycie o sto trzydzieści milionów metrów sześciennych rocznie. To wydaje się niewiele w skali kraju, ale dla bilansu Orlenu to czysty zysk operacyjny, niezależny od wahań cen surowca na rynkach światowych. Pamiętaj, że każdy metr sześcienny własnego gazu to mniejsza ekspozycja na ryzyko kursowe i geopolityczne. Dla akcjonariusza oznacza to, że zysk netto staje się bardziej przewidywalny, a to właśnie przewidywalność jest tym, za co duże fundusze są w stanie płacić premię. Wydobycie z Różańska to także ropa naftowa i płynna siarka, co dodatkowo dywersyfikuje strumienie przychodów. Analizując ten projekt, musisz zrozumieć, że Orlen buduje tutaj maszynę do robienia pieniędzy, która będzie pracować przez najbliższe dwadzieścia lat. To nie jest jednorazowy strzał, ale stabilny fundament pod przyszłe wypłaty dla akcjonariuszy. Jednak nawet najlepsze aktywa wydobywcze mogą zostać przyćmione przez ryzykowne decyzje zarządu w zakresie fuzji i przejęć. I tu dochodzimy do punktu, który może zadecydować o tym, czy rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie rokiem triumfu, czy rozczarowania. Przejdźmy teraz do pokerowego stołu, gdzie leży ponad miliard złotych w gotówce i ważą się losy przejęcia grupy Azoty Polyolefins. Orlen przedłużył ofertę zakupu do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, co jest sygnałem, że negocjacje są twarde i bezwzględne. Kwota miliarda dwudziestu dwóch milionów złotych za tak potężne aktywa petrochemiczne może wydawać się okazją stulecia. Ale diabeł tkwi w szczegółach, a konkretnie w mechanizmie, który w żargonie finansowym nazywamy earn-out. Earn-out to zabezpieczenie kupującego, które uzależnia część zapłaty od przyszłych wyników przejmowanej spółki. Orlen mówi wprost: zapłacimy, ale tylko wtedy, gdy ten biznes zacznie na siebie zarabiać. To genialne posunięcie ze strony zarządu Orlenu, ponieważ przenosi ryzyko operacyjne na sprzedającego, czyli grupę Azoty. Dla ciebie jako inwestora to informacja, że spółka szanuje swój kapitał i nie zamierza przepalać gotówki na niepewne projekty bez twardych gwarancji.
Z drugiej strony, Grupa Azoty desperacko potrzebuje płynności i stawia twarde warunki, co widać w ich kontrofercie. Przejęcie Polyolefins dałoby Orlenowi dominującą pozycję na rynku tworzyw sztucznych w tej części Europy. To segment, który historycznie ma wyższe marże niż tradycyjna rafinacja ropy i jest bardziej odporny na cykle koniunkturalne. Jeśli ta transakcja dojdzie do skutku na warunkach Orlenu, wskaźnik zysku na akcje w przyszłych latach może wystrzelić w górę. Ale każda transakcja tego typu niesie ze sobą ryzyko ukrytych trupów w szafie, których nie widać w standardowym badaniu due diligence. Dlatego przedłużenie terminu oferty należy czytać jako objaw ostrożności, a nie słabości. Orlen ma czas i pieniądze, Azoty mają długi i presję czasu. W tej grze karty rozdaje płocki koncern. Jednak zanim otworzysz szampana, musisz spojrzeć w oczy zagrożeniu, które wisi nad tą transakcją jak czarne chmury. Zatrzymaj się na chwilę i wyobraź sobie pozew na setki milionów euro, który nagle ląduje na biurku prezesa. To nie jest hipotetyczny scenariusz, ale realne zagrożenie związane z firmą Hyundai Engineering i projektem Polimery Police. Koreański wykonawca żąda gigantycznych odszkodowań, a kwoty idą w setki milionów, co może zdestabilizować bilans przejmowanej spółki. Orlen doskonale zdaje sobie sprawę, że wchodzi na pole minowe, dlatego tak mocno naciska na mechanizmy zabezpieczające. Dla akcjonariuszy Orlenu to kluczowy czynnik ryzyka, który może wpłynąć na wysokość przyszłej dywidendy. Jeżeli Orlen będzie musiał pokryć część tych roszczeń lub procesy sądowe będą się ciągnąć latami, zamrozi to kapitał, który mógłby pracować na twój zysk. W świecie inwestycji nazywamy to nawisem podażowym ryzyka, który skutecznie hamuje wzrost kursu, nawet przy świetnych wynikach operacyjnych. Pozew Hyundai Engineering to klasyczny przykład czarnego łabędzia, zdarzenia, które może wywrócić stolik w najmniej oczekiwanym momencie. Dlatego tak ważne jest, abyś obserwował komunikaty spółki dotyczące rezerw tworzonych na poczet sporów prawnych. Rezerwy te pomniejszają zysk netto, co bezpośrednio przekłada się na wskaźnik cena do zysku. Mimo to rynek zdaje się na razie ignorować to zagrożenie, koncentrując się na pozytywach. To może być błąd poznawczy polegający na wyparciu negatywnych informacji w trakcie hossy. Musisz być mądrzejszy niż tłum i wkalkulować to ryzyko w swoją cenę wejścia. Pamiętaj, że kapitał ucieka od niepewności, a spór prawny o takiej skali to definicja niepewności. Jednak skoro ryzyko jest tak duże, to dlaczego najwięksi gracze wciąż trzymają, a nawet dokupują akcje Orlenu? Spójrzmy teraz na to, co robią tak zwane smart money, czyli kapitał, który ma dostęp do lepszych informacji niż my. Analiza struktury akcjonariatu pokazuje, że mimo wzrostu ceny o ponad sto procent, nie widzimy panicznej wyprzedaży ze strony funduszy. Zazwyczaj, gdy ulica wchodzi w euforię, duzi gracze dystrybuują akcje, realizując zyski.
Tutaj sytuacja wygląda inaczej. Wolumeny sugerują, że mamy do czynienia z trzymaniem pozycji, a korekty są płytkie i szybko wykupywane. To świadczy o tym, że fundusze wyceniają Orlen znacznie wyżej niż obecne dziewięćdziesiąt sześć złotych. Instytucje patrzą na wskaźnik E W EBITDA, który dla Orlenu wciąż jest atrakcyjny na tle europejskiej konkurencji. Dodatkowo, stabilna polityka dywidendowa działa jak magnes na fundusze emerytalne, które szukają bezpiecznej przystani dla kapitału. Drobni inwestorzy często popełniają błąd, sprzedając akcje zbyt wcześnie, bojąc się, że zyski wyparują. Profesjonaliści wiedzą, że trend jest twoim przyjacielem, dopóki nie ma wyraźnych sygnałów jego odwrócenia. A w przypadku Orlenu sygnały fundamentalne wciąż wskazują na północ. Nie daj się zwieść krótkoterminowym wahaniom i szumowi informacyjnemu. Obserwuj przepływy pieniężne i to, jak zachowuje się kurs przy ważnych poziomach wsparcia. Brak euforii spekulacyjnej to paradoksalnie najlepsza wiadomość dla posiadaczy akcji, bo oznacza, że paliwo do wzrostów wciąż się nie wyczerpało. Rynek powoli dojrzewa do wyceny, którą za chwilę Ci przedstawię. Pora na ostateczny werdykt i odpowiedź na pytanie, ile tak naprawdę mogą kosztować akcje Orlenu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Biorąc pod uwagę prognozowane przepływy pieniężne z nowych złóż oraz potencjalną synergię z aktywami Azotów, modelujemy wycenę docelową. W scenariuszu bazowym, zakładającym utrzymanie marż i stabilizację makroekonomiczną, godziwa wartość akcji to sto dwadzieścia pięć złotych. To daje nam wciąż solidny potencjał wzrostu z obecnych poziomów, nie wliczając w to wypłaconej dywidendy. Pamiętajmy, że przy obecnej cenie wskaźnik ceny do wartości księgowej musiałby wzrosnąć tylko nieznacznie, by osiągnąć ten poziom. W scenariuszu optymistycznym, jeśli Orlen pomyślnie sfinalizuje przejęcie Polyolefins i oddali ryzyka prawne, możemy celować w okolice stu czterdziestu pięciu złotych. To poziom, przy którym wskaźniki Orlenu zrównałyby się ze średnią dla europejskiego sektora paliwowo-energetycznego. Jednak musisz być świadomy scenariusza negatywnego, w którym koszty sporów prawnych i spowolnienie gospodarcze spychają kurs z powrotem w okolice osiemdziesięciu złotych. Inwestowanie w Orlen dzisiaj to zakład o to, że zarząd dowiezie obiecane synergie i utrzyma dyscyplinę kosztową. Matematyka stoi po stronie byków, ale giełda to nie tylko liczby, to także emocje i geopolityka. Twoim zadaniem jest obserwacja poziomu dziewięćdziesięciu sześciu złotych. Jeśli stanie się on twardym wsparciem, droga na szczyty jest otwarta. Nie kupuj marzeń, kupuj przepływy pieniężne i twarde aktywa, a Orlen ma ich w bród. Decyzja należy do ciebie. Czy dołączysz do kapitału instytucjonalnego, czy będziesz stał z boku i patrzył. Jeśli chcesz więcej takich analiz, które rozkładają spółki na czynniki pierwsze, zostaw łapkę w górę i subskrybuj The Road to Millions.